Modern Warfare dwa już dzień po premierze pobił rekordy popularności wśród gier akcji, ale nie tylko. W samej Wielkiej Brytanii i Stanach Zjednoczonych w ciągu dwudziestu czterech godzin tytuł ten trafił do blisko pięciu milionów graczy i tym samym udowodnił, że na rynku nie ma sobie równych. Nie minęło jednak pół roku, a już pojawiła się gra, która spróbowała utrzeć nosa temu niekwestionowanemu królowi F P S-ów. Tą grą jest Bad Company dwa. Panowie odpowiedzialni za serię Modern Warfare już przy okazji pierwszej części pokazali, jak powinna wyglądać idealna kampania. Tak więc nie ma się czemu dziwić, że w trakcie tworzenia kontynuacji zrobili nam powtórkę z rozrywki. Jeżeli jednak pierwszą część Modern Warfare porównamy do jazdy kolejką górską, to uwierzcie mi, Modern Warfare dwa jest wyższą, szybszą i bardziej ekscytującą odmianą znanej nam już przejażdżki. Tak więc z czego tak naprawdę powinna składać się dobra gra akcji i czy Bad Company dwa posiada wszystkie kluczowe elementy? F P S-y, strzelanki, jakbyście tego nie nazwali, w grach z tej kategorii chodzi o strzelanie. Powinno więc być dużo celów i dużo narzędzi, z których można by celować. Na tym polu obie gry prezentują wyrównany poziom. W każdej z nich znajdziecie masy przeciwników oraz tony sprzętu, który można wykorzystać do przedarcia się przez zwarte szeregi wroga. Niestety w obu grach panom stojącym po drugiej stronie barykady sporo brakuje do I Q, jakim może się pochwalić choćby Doda, a brak inteligencji starają się nadrabiać ilością. Wybuchy, eksplozje, tego nie może zabraknąć w żadnym filmie ani też grze akcji. Na szczęście oba tytuły wywiązują się perfekcyjnie z obowiązku zaprezentowania nam imponujących pokazów fajerwerków. Z tym, że te z Bad Company dwa mają znacznie większego kopa. Otóż w grze zastosowano świetny model zniszczeń, co oznacza, że strzał z granatnika może powalić całą ścianę budynku, a po dłuższej serii nawet i cały budynek. Akcja z helikoptera to już klasyka i pomimo, że mocno wyeksploatowana, nie zabrakło jej ani w Modern Warfare dwa, ani Bad Company dwa. W obu tytułach nie zabrakło również momentów próbujących przełamać monotonię strzelania. W Modern Warfare dwa pojawiły się wyścigi na skuterach śnieżnych, a Bad Company dwa, idąc tym tropem, zaoferował przejażdżkę na kładach.
Ostatnia na liście jest oprawa audiowizualna i powiem szczerze, że gdybym miał wybierać tylko na podstawie tego punktu, to Bad Company dwa stałby się niekwestionowanym faworytem. Tytuł ten wygląda bardziej realistycznie, a możliwość zniszczenia niemal każdego centymetra betonowych przeszkód dodatkowo potęguje ten efekt. Na dokładkę udźwiękowienie to istna ambrozja dla słuchu, a zresztą co ja będę mówił, musicie przekonać się na własne uszy. Z drugiej strony Modern Warfare dwa nadal prezentuje się wyśmienicie, niestety bardzo nierówno. Miejscami szczęka opada na widok obrazów przewijających się na ekranie monitora, innym razem wyraźnie widać, ile lat ma na karku silnik graficzny gry. W ogólnym rozrachunku oba tytuły spełnią wymagania nawet najwybredniejszych graczy szukających w grach akcji, akcji i jeszcze raz akcji, a do tego zaoferują sobie tylko właściwe smaczki. W przypadku Modern Warfare dwa taką delicją jest scenariusz, sposób, w jaki opowiadana jest historia, zwroty akcji majaczące się w tle i pomysł na sprowokowanie wojny między Amerykanami a Rosjanami to istne arcydzieło. Bad Company dwa na tym polu nie błyszczy. Ot zostajemy wysłani na misję, której celem jest odnalezienie super tajnej super broni. Brzmi banalnie i faktycznie u swoich podstaw tak właśnie jest. Pikantnym dodatkiem jest tu jednak drużyna składająca się z czterech zupełnie odmiennych charakterów i nie sposób jest jej nie pokochać. Na wojnie co prawda dzięki Bogu nigdy nie byłem, ale zakładam, że napięcie i klimat, jaki pojawia się wśród żołnierzy, przypomina to, co widać w Bad Company dwa. Panowie nie oszczędzają naszej pięknej polszczyźnie i spontanicznie wypowiadają swoje emocje, a kolorków tym sytuacjom dodają tacy aktorzy jak Cezary Pazura i Mirosław Baka.
To się postaraj, bo zostanie z nas krwawa plama. Jesteśmy tu kurwa magnesem dla ołowiu. Wszędzie ich pełno.
Kampania w obu tytułach to jednak tylko przedsmak tego, co czeka po zalogowaniu się do sieci, ponieważ o ile tryb single player pozwala pobawić się przez około sześć godzin, tryb multi pochłonie Was na całe miesiące. Musicie jednak wiedzieć, że na tym polu obie gry różnią się i to diametralnie. Tak, w obu przypadkach biega się z celownikiem wyrysowanym na środku ekranu, ale cała reszta to już zupełnie inna bajka i mam wrażenie, że w trybie wieloosobowym obie gry niejako zamieniły się rolami. Modern Warfare dwa prezentuje się bowiem niemal kameralnie w porównaniu do rozmachu, z jakim gra toczy się w Bad Company dwa. Tytuł Infinity Ward to małe mapy i maksymalnie osiemnastu graczy, podzielonych na dwie drużyny. Natomiast w nowym Battlefieldzie jest tyle miejsca na placach bojów, że pojawiły się czołgi i śmigłowce, a do tego trzydziestu dwóch graczy. Modern Warfare dwa ma jednak swoje plusy. Gra jest piekielnie dynamiczna i toczy się z prędkością, którą z trudem opanowałby nawet sam Robert Kubica, a feeling broni nadal stanowi klasę samą w sobie.
Trudno więc stwierdzić, który tryb multiplayer jest lepszy, ponieważ wszystko zależy od indywidualnych upodobań. Mnie osobiście przekonał do siebie ten z Bad Company dwa za bardziej taktyczną, nastawioną na pracę zespołową rozgrywkę i mapy, które w porównaniu z tymi z Modern Warfare dwa są po prostu gigantyczne. Dodajcie do tego model zniszczeń pozwalający zrównać z ziemią całą okolicę, pojazdy sprzyjające tej wesołej rozrywce, a otrzymacie multiplayer tak żywy i wciągający, że z bólem serca odchodzi się od komputera. Oczywiście więcej na temat multi przeczytacie poniżej, jeżeli jednak jeszcze nie zdążyliście odwiedzić naszego portalu, zapraszam na w w w kropka frazpc kropka p l. Tuż po premierze Modern Warfare dwa po raz kolejny pokazał, że wśród F P S-ów nie ma sobie równych. Wiem, że wiele osób za żadne skarby nie rozstanie się z tą grą i doskonale ich rozumiem. Dla mnie jednak gra Infinity Ward zeszła na dalszy plan tuż po tym, jak zagrałem w Bad Company dwa. Kampania pozwalająca nieco bardziej wczuć się w buty głównego bohatera i klimat, jaki rozpościera wokół siebie barwna drużyna, przekonały mnie do siebie już po kilku minutach. Natomiast pełen rozmachu multiplayer rozpalił we mnie miłość do tego tytułu.